Przedstawiam Wam partnerów kanału Betcris, Forbet, Zakłady bukmacherskie i nowym został P Z Book. Także gramy także z P Z Bookiem, będą freebety. Dodatkowo właśnie od P Z Booka. Śledźcie kanał dalej, bo będzie jeszcze nie jeden partner kanału. To tyle w ramach naszych partnerów kanału.
No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do dwustu złotych jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja Forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i na wyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajaną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do Forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
No witam na kanale Ograć Bukmachera. Wczoraj no niestety kompletne nieporozumienie z moimi typami. Tylko dwa na pięć weszło. Także Liga Hiszpańska nam weszła i portugalska. No inne ligi no trochę, no trochę zaszacowałem swoje możliwości. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Nie gram na underdogów, raczej na faworytów. Miejmy nadzieję, że nas nie zawiodą. Jak zwykle mamy niedzielę, czyli konkurs od Forbet pięćdziesiąt złotych. Co trzeba robić, żeby wygrać te pięćdziesiąt złotych Forbet? Zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu Real Sociedad F C Barcelona. Dodawać oczywiście trzeba też minutę pierwszej bramki i login od Forbet. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. To tak w ramach konkursu. Jeżeli nie macie konta Forbet, Betcris lub P Z Book, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie co do kanału, no to piszcie w komentarzach. Zapraszam również na środy, czwartki, piątki. Wtedy mamy konkurs od P Z Book, a standardowo w sobotę, niedzielę od Forbet. No, w inne dni też sobie gramy, ale już bez konkursów. Lecimy z typami na dziś. No weekendowa taśma w końcu. Mam nadzieję, że wejdzie. Co tydzień mamy cztery na pięć i pewnie dzisiaj też będzie cztery na pięć, ale chciałbym, żeby chociaż pięć weszło. Wziąłem cztery pewniaki moim zdaniem i jeden z wyższym kursem, bardziej ryzykowny typ. Pierwsze spotkanie. Taki pewniak dla mnie Real Sociedad F C Barcelona. Gramy na F C Barcelona z podpóreczką, czyli iks dwa i poniżej czterech i pół bramek. No pięciu bramek tutaj nie widzę w meczach Sociedad, nie pada aż tyle bramek. Barcelona pierwsze spotkanie falstart zero zero. Myślę, że na wyjeździe będzie też ciężko, Sociedad się gra ciężko, ale i tak Barcelona ma lepszy, lepszą ekipę, pakę, dużo transferów, dużo trafnych transferów, tylko ta ofensywa jeszcze nie jest zgrana, ale myślę, że dwa zero, dwa jeden, no może jakiś remis się trafi. Tak Barcelona sko-, zakończy to spotkanie. Drugie spotkanie Newcastle, Manchester City, no tu bez owijania w bawełnę Manchester City, ja gram zawsze na czysto na Manchester City, nieważne z kim gra. Mega faworyt w każdym spotkaniu, z Newcastle tym bardziej.
Po prostu musi uciekać od innych, którzy będą gonić. Wiadomo, Arsenal też jest pierwszy, zdobywa komplety punktów i myślę, że City też zdobędzie tutaj komplet punktów. Nieważne, że to wyjazd. Super grałem. Kolejne spotkanie Strasbourg-Reims. Mało tutaj mojego tłumaczenia. Jak gra Strasbourg, gram zawsze over półtora bramki. Fajne kursy zawsze tam są, a w dziewięćdziesięciu procentach te mecze kończą się właśnie overowo. Ostatnio też grałem tydzień temu i też weszło, to gram znowu. Po prostu ta drużyna jest na overki dla mnie. Kolejne spotkanie Atalanta-Milan. Fajny kurs jest na powyżej siedmiu i pół rożnych, czyli osiem rożnych. Dla fajnych, dla tych odważnych raczej chciałbym powiedzieć, że można zagrać osiem i pół, bo to jest, są dla mnie mega overowe drużyny. Pierwsze spotkanie a Milanu mega zacięte, dwa cztery wygrali. Także no, co to był za mecz, fajne widowisko we Włoszech. Ale jeżeli jest tyle akcji, to jest też dużo rożnych. Atalanta też znana jest z tego, że dużo rożnych nabija. I kolejne spotkanie, taki najbardziej dla mnie no, ryzykowny typ, ale chciałem, żeby ten kurs był troszkę wyższy, więc wziąłem wyższy kurs Atletico Madryt Villarreal i tutaj w typ powyżej dwóch i pół bramek. Jeżeli gdzieś w Hiszpanii dzisiaj ma być trochę bramek z fajnym kursem, myślę, że tutaj Atletico Madryt jest niedoceniany, jeżeli chodzi o kursy na bramki. Dużo strzela bramek, no tracić, traciło ostatnio mało, takie, takie były sezony, ale w ostatnim sezonie dużo traciło bramek i myślę, że Villarreal też lubi strzelać bramki. Ostatnio grali też w europejskich pucharach, nie strzelali bramki i myślę, że tutaj też będzie overowo, że ta y, zgranie już Villarrealu jest dobre, ale myślę, że Villarreal tu przegra, bo grał w europejskich pucharach co trzy dni, nie mają takiej paki, więc myślę, że Atletico Madryt to wygra dwa jeden, może trzy zero, coś takiego tu widzę, ale y, wiadomo, boisko wykaże, ja idę tutaj po prostu over dwóch i pół bramek. Myślę, że w obie strony może się to zakończyć, bo dla mnie obie ekipy równe. Zobaczymy, jak Villarreal zarotuje składa. Tyle na dziś, życzę Wam powodzenia, zieloności, bierzcie udział w konkursie Forbet to pięćdziesiąt złotych. Widzimy się jutro. Cześć!